Hej, witam Cię na pogaduchach runicznych. Kochani, chciałam dzisiaj taki temat poruszyć. Dostaję często pytania, w jaki sposób interpretować runy, na co zwracać tutaj, kochani, uwagę. Przede wszystkim na samym początku, jeżeli zaczynamy pracować z runami, bardzo dobrze, jak dobrze wiecie, znać znaczenie run. Oprócz tego z każdą runą dobrze jest również popracować. Ja przyjęłam taki później system, że z każdą runą pracuję miesiąc, 2 tygodnie, 3 tygodnie, w zależności. Jeżeli już rozumiem, co dana runa dla mnie znaczy, co się wokół mnie pojawia, wszystko sobie to spisuję, o tym wcześniej też Wam opowiadałam, mówiłam, to w jaki sposób ja mam interpretować runy? Bardzo często spotykam się, że niektórzy się zwracają do mnie z prośbą o pomoc w interpretacji tutaj na przykład danego pytania, interpretacji na przykład run, co dana runa chce nam opowiedzieć. Chciałam tutaj Wam zademonstrować i pokazać. Mam tutaj przy sobie karty runiczne i Wam zademonstruję i pokażę. Na przykład, jeżeli ja tutaj sobie zadaję pytanie, w jaki sposób mam tutaj zebrać na przykład finanse, zwracać na to uwagę, co mi tutaj ja potrzebuję, żeby te finanse moje wyglądały o wiele lepiej, na czym mam się skupić, jaka tu będzie rada od run, na czym mam się skupić, żeby te finanse wyglądały lepiej, tak? I ja sobie tutaj wyciągnę zaraz 3 runy, wyciągam runy, trzy karty. I zaraz będziemy tutaj na ten temat rozmawiali i będę mówić, tak? I tutaj wyciągnęłam 3 runy. Kochani, pierwszą runą jest Dagaz. Dagaz, wychodzenie z problemu. Wszystko, co w ciągu dnia jest, tak jakby pomysły łatwiej przychodzą, jaśniej wtedy myślimy. Czasami po nocy przychodzi jakiś sen, jakaś wskazówka, gdzie w ciągu dnia my rozmyślamy i znajdujemy to rozwiązanie. Dagaz, czyli znajdź rozwiązanie, przemyśl, zastanów się tutaj, co możesz znaleźć, wymyśleć, żeby tutaj ten problem rozwiązać. Następną runą mamy Uruz. Uruz mówi o takiej sile energii Tura, ale tutaj ta energia jest dosyć, ja bym powiedziała, wolna, nie jest tutaj szybka. Tur nie jest bardzo szybkim zwierzęciem, no chyba że się zdenerwuje. I tutaj energia mówi wyraźnie: pracuj, nad tym, zastanawiaj się, szukaj rozwiązań. Ta praca będzie długotrwała, ale efektywna. I tutaj nie będzie się szybko wszystko działo, więc musisz być cierpliwy, cierpliwa i tu musisz zastanawiać się. Także jak dla mnie te runy mówią właśnie, szukaj rozwiązań, przemyśl wszystko, sięgaj tutaj do swojej energii, do siły, mądrości, pracuj tutaj uważnie. I ostatnią runą, która tutaj mi wyszła, jest runa Hagal, czyli zmiany, transformuj. Może masz jakieś nawyki, które tobie absolutnie tutaj nie służą. Zwróć uwagę, jakie nawyki tobą rządzą. Być może jesteś w takim błędnym kole, cały czas, cały czas ewentualnie ja tutaj coś tam chyba prawdopodobnie powtarzam, pewien schemat i muszę przemyśleć sobie wszystko, poukładać, zrobić na przykład notatki, pospisywać sobie, jakie są dla mnie opłaty najważniejsze, jakie są wydatki na ten moment najważniejsze. Transformuj, wyjdź z tego błędnego koła. Tak mi runy teraz podpowiadają i tak jak myślę, adekwatnie do mojej finansowej sytuacji. Żeby tutaj zweryfikować swoje wydatki, być może wpadłam w jakiś schemat, który powtarzam. Coś tutaj potrzeba jest jakichś zmian, transformacji, przemyślenia, sięgnięcia tej siły i to musi być coś, co powoli będę wprowadzała, czyli pomalutku, powolutku, stopniowo, tak? Rachunki, może jakieś wydatki, wszystko to po prostu pomału zweryfikować. I w ten sposób ja, słuchajcie, patrzę właśnie, słuchajcie, na runy. W jaki sposób jeszcze możecie z runami pracować? Jeżeli ja wiem, że niektórzy, tak jak ja na samym początku byłam również bardzo niecierpliwa, bardzo szybko chciałam już tutaj interpretować runy. Czasami budziło to we mnie troszkę frustracji, tak, bo ja nie byłam do końca pewna, czy rzeczywiście to, co interpretuję, jest prawidłowe. Kochani, nigdy w ten sposób, słuchajcie, nie myślcie. Pierwsza myśl, która do Was przychodzi, jest myślą najważniejszą i tą, którą Wy gdzieś tam wewnątrz czujecie. Jeżeli zauważcie, zaczniecie interpretować zbyt długo daną runę, gubicie się, nie wiecie w końcu, o co chodzi. Bardzo fajnie tutaj i wróćcie się do moich niektórych tutaj filmików o na przykład Igor Warnek użył tutaj myśli analogicznej, czyli porównujemy, tak? Czyli z czymś sobie kojarzymy. Na przykład orzeł kojarzy nam się nie tylko z ptakiem, silnym ptakiem łownym, ale kojarzy nam się z mądrością, to jest godło też Polski i tak dalej, i tak dalej. I tutaj tą myśl analogiczną Igor Warnek właśnie tutaj zastosował do Pierwszego et, drugiego et, trzeciego et Futharku starszego. Pomoże Wam to zrozumieć. Ja to myśl zastosowałam również w swojej pracy z runami. Obecnie pracuję z każdą po kolei runą. Już obecnie pracuję około roku, więc jestem teraz już na runie Dagaz. Tak jak Wam opowiadałam, jedna runa ponad miesiąc dobry, jedna runa 2 tygodnie. Wszystko w zależności to, co się u mnie na przykład w danym momencie działo. Wszystko se spisywałam. Moje odczucia, moje sny, to, co się wydarzało w międzyczasie, jakie decyzje właściwie to mi pozwalało też podjąć. I w ten sposób pracujemy z runami. Możecie również zastosować taką technikę, że wylosować daną runę, runę Odyna, wziąć ją w rękę, przytrzymać i na przykład zamknąć oczy i pomyśleć, co ci dana runa opowiada, jakie ty obrazy na ten moment widzisz, jakie masz odczucia i to wszystko bardzo dobrze sobie je spisać. Na dany moment, jeżeli będziesz na przykład zadawać jakieś pytanie, tak, do run i te runy wyciągamy, przeważnie to są 3 runy najlepiej, tak uważam, że jest łatwiejsza, wtedy łatwiejszy jest odczyt. Możecie tutaj oczywiście do 9 run, dziewiątka jest bardzo symboliczna, także do 9 run wyciągamy. I wtedy możecie sobie interpretować 9 run, czyli dzielimy na 3, czyli to, co przyszłość, to, co z przeszłości ma wpływ na teraźniejszość i jaki będzie, kochani, wynik. Zapisujcie to sobie wszystko w swoim notatniku runicznym, swoje myśli spisujcie, wracajcie często do tych myśli, zastanawiajcie się. Ta praca nie będzie, kochani, dla Was łatwa, prosta, tak jak się na początku wydaje. Człowiek bardzo szybko chciałby tu dużo wiedzieć, umieć i tak dalej, ale to się wiąże niestety z taką pracą, słuchajcie, no dużo też i cierpliwości, dużo wysiłku musicie to włożyć i to jest właśnie praca specyficzna z runami. Wydaje mi się, że z kartami jest o wiele prościej, bo karty mają pewną specyficzną symbolikę, ale ja tutaj bym tego nawet tak w sumie nie przyrównywała jak do run, bo na przykład ja słyszę też od wielu osób, że runy są uzupełnieniem na przykład kart tarota czy innych tam dywinacji, ale ja powiem Wam szczerze, że ja Wam udowodnię i Wam pokażę, że nie będą Wam potrzebne tutaj inne karty, że runy pięknie opowiadają daną sytuację, pięknie Was motywują, pokazują, co tutaj musicie na przykład zadziałać na tym polu. Pamiętajcie, że runy to są takie podpowiedzi, Takie rady, które Wy zastosujecie. Możecie zastosować jedną runę, która Wam pomoże Was energetycznie wesprzeć, bo tutaj runy za Was niczego robić nie będą. One Was energetycznie będą wspierały w Waszych działaniach, ale to Wy musicie działać. Wy musicie coś robić na tym polu, żeby to działało, żeby to funkcjonowało i było. I ja obecnie pracuję 3 lata z runami już. Zeszły rok był dla mnie bardzo przełomowy, bardzo dużo wiadomości się dowiedziałam na temat run, nie tylko w dywinacji, ale również jako w historycznych faktach. Dużo tutaj osób poznałam, fajnych rzeczy się podowiadywałam. Także fajnie jest dzielić się swoimi myślami również i pomysłami z innymi ludźmi, tak jak ja tutaj robię na moim kanale, że dzielę się tutaj z Wami moimi przemyśleniami na ten temat, bo to jest moja tylko osobista praca, nie sprawa, chciałam powiedzieć sprawa, moja osobista praca z runami. Ja tutaj Wam opowiadam o tym i Wam pokazuję, w jaki sposób ja pracuję. Wy możecie zupełnie inaczej pracować z runami. Naprawdę, to jest Wasza inwencja, to jak Wy chcecie poznawać runy, ale tak jak zaznaczam, to nie przychodzi bardzo szybko, to trzeba bardzo dużo pracy i cierpliwości. Oczywiście, kochani, serdecznie Was zapraszam do sekcji komentarzy, do polubienia, do wciśnięcia dzwoneczka. Odzywajcie się tutaj, kochani, dzielcie się swoimi przemyśleniami na temat pracy runicznej, jak Wy to postrzegacie, jak Wy sobie radzicie z takimi rzeczami. Było mi bardzo, kochani, miło. Do usłyszenia, do zobaczenia.